Witaj, drogi widzu. W jednej z piosenek wykonywanych przez Stanisława Sojkę przykuła kiedyś moją uwagę następująca fraza. Piękno jest wiecznym pięknem. I przypomniały mi te słowa o tym, że w zamyśle Pana Boga to człowiek jest właśnie owym wiecznym pięknem i że Pan Bóg zawsze patrzy na nas właśnie w takiej, a nie w innej perspektywie. Wprawdzie na tym świecie nie za bardzo widzimy owo doskonałe piękno, do którego uobecniania przeznaczył nas Bóg, dostrzegamy bowiem tylko jego przebłyski. Dopiero gdy każdy z nas wyjdzie z czyśćca, zobaczyć będzie w nas można emanację wiecznego piękna w pełnej krasie. Już teraz jednak wspaniale jest mieć świadomość tego i wdzięcznym warto być Panu Bogu za to i cieszyć się niezmiernie można z tego, że w egzystencję każdego z nas wpisał Pan Bóg nieodwołalnie to, że każdy z nas może być z miłości i dobroci Boga na chwałę Bożą esencją i kwintesencją wiecznego, boskiego piękna.